Ta płyta już naprawdę sporo kosztuje, moi drodzy, i jest no, coraz rzadsza w sensownym stanie na rynku wtórnym. Są aukcje, gdzie naprawdę ludzie żądają za nią w takim średnim stanie, no już w tej chwili potężnych pieniędzy. Witam serdecznie w dziewiętnastym odcinku mojej serii. I właśnie, tak jak powiedziałem przy Bizonach, pora na zespół Blackout. Grupa Blackout na dobrą sprawę zaczęła swoją działalność w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Tadeusz Nalepa swoją karierę e, muzyczną e, zaczynał dokładnie cztery lata wcześniej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku miał dokładnie osiemnaście lat i zaczynał e, grać, jak to się mówi, do tańca e, w rzeszowskich restauracjach. Ten, ta legenda polskiego bluesa przyszła na świat dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w małej miejscowości Zgłobień niedaleko Rzeszowa. Później został okrzyknięty ojcem polskiego bluesa. Tadeusz Nalepa nie lubiał tej łatki, którą mu przyczepiono, i tej właśnie płyty Blackout, ponieważ ona jest całkiem inna, troszeczkę się wstydził, ale to jest jego płyta debiutancka. Dzisiaj e, bardzo poszukiwana, powiedziałbym, przez kolekcjonerów. Mm, moi drodzy, e, moi drodzy, ciężko, mówię, złapać w jakimś sensownym stanie zarówno okładkę, jak i płytę. No wiadomo, była to era Bambino i tutaj generalnie no, te płyty, co by nie mówić, były słuchane. Rok sześćdziesiąty siódmy. Natomiast, tak jak mówię, grupa powstała w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym, a już w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym wydali pierwszą epkę zatytułowaną Julia. Na dobrą sprawę w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem wydali, wydali sześć tych epek w sumie i został się po nich właśnie ten jeden longplay. E, tutaj e, Tadeusz Nalepa e, w sumie jest tutaj trzech wokalistów. Jest Mira Kubasińska, Stan Borys i Tadeusz Nalepa. Oprócz tego oczywiście pierwszy skład e, zespołu, czyli Robert Świercz, gitara basowa, Krzysztof Dłutowski, organy, no i nieodżałowany również Józef Hajdasz na perkusji.
Jeżeli chodzi o takie ciekawostki, to więcej opowiem o nich w odcinku na temat breakoutów. To też już całkiem niedługo. Natomiast ta płyta jest całkiem inna, dlatego że tutaj mamy jeszcze takie big beatowe naleciałości, ale tak się wtedy grało. Nie wiedzieć dlaczego Tadeusz Nalepa troszeczkę, tak jak mówię, wstydził się tej płyty, ale kiedy grupa za namową animatora polskiego rock'n'rolla Franciszka Walickiego zmieniła nazwę na Breakout, kiedy nadarzyła się okazja wyjazdu na koncerty do Holandii, wrócili już z innym wyglądem, czyli z długimi włosami, no i jak to się mówi, z inną e, muzyką. E, chociaż generalnie rzecz biorąc, ten album muzycznie e, nie jest e, zły, na pewno jest inny, powiedziałbym lepszy, może z wyjątkiem e, płyty jedynej też zresztą zespołu Polanie, gdzie obydwie te płyty trzymają poziom, jeżeli tak zwane big beat, jeżeli chodzi o tak zwane big beatowe granie. Na rock progresywny w Polsce e, trzeba było jeszcze troszeczkę e, poczekać. E, szczególnie mówię, e, w porównaniu do, do słynnych e, w tamtym czasie popularnych zespołów big beatowych, e, to Blackout rzeczywiście się wyróżniał. Duża zasługa w tym bardzo oryginalnych tekstów, przede wszystkim poety Bogdana Lebla, ten dziewięćdziesięciodwuletni poeta i autor praktycznie wszystkich tekstów zespołu Breakout i, i później pisał również dla solowej kariery Tadeusza Nalepy. Oczywiście nie należy zapominać, że pierwsze dwie płyty Breakoutów, czyli Na drugim brzegu tęczy i siedemdziesiąt A, tekstowo udzielał się również ojciec polskiego rock'n'rolla Franciszek Walicki pod pseudonimem Jacek Grań, ale to mówię, to temat na kolejny odcinek. Blackout pozostaje w tym momencie no jednym z takich smaczniejszych kąsków, generalnie rzecz biorąc. I tutaj mówię jedno, że jeżeli liczycie na tego typu płyty w stanie mint, to po prostu nie ma czego szukać, a o reedycji na razie nic nie wiem.
Dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki. Generalnie polecam tą płytę, jest całkiem inna od tego, do czego Tadeusz Nalepa nas przyzwyczaił, ale warto też poznać, od czego zaczynał.